Hejka, idziemy na spacer, ale jest tak zimno, że masakra, jak tata nas wyciągnął. Tak jak kiedyś...
Gdzie to wyciąg? Na sportowo.
Tak, tak jak kiedyś nas wyciągnąłeś, jak powiedziałeś, że idziemy na spacer, a taki deszcz padał, że szok, ludzie się chowali, a my nie, my na spacer.
No idziemy. A my na spacer dalej, a jak?
Na rączkę, na rączkę.
Najlepiej.
No daj.
Zimno jest, weź.
Strasznie zimno do tego, aby za chwilę i chowam telefon.
Trzy godzinki i wracamy.
Aha. Dobra.
O.
Ale musimy się trzymać za rączkę, bo zobacz.
Nie, pójdź go. No ładnie idzie.
Tak? Ładne? No to ładne. To ja za kaplicę będę trzymać.
No idziemy tak w tych butach, tak w tych butach zimnych, najlepiej.
Tak, w ogóle powiem wam, ma buty takie ciepłe, zimowe, kupione już jakiś czas temu, ale reakcja jego po prostu jest nieziemska. Tylko jak się go chce założyć te buty, to krzyczy w niebogłosy, jakby nie wiadomo co jakie buty były i co mu się robiło.
No. Tak, i nowe ci trzeba wziąć, tak.
I ma kurtę cienkie, trzeba mu zakładać rajstopy, na to jeszcze grube skarpety, żeby miał ciepło, bo po prostu nie chcę.
Drugie.
Potem wam pokażę, o co, o co nam chodzi. To sami zobaczycie.
O, wczoraj tutaj na tym lodzie, żem się z Emilem przewrócił, tutaj.
Tutaj na tym?
No, tam, tam, przy, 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 przy tym piasku.
No to jest ślizgo.
Tam, tam, przy piasku, tam.
Aha. No dawaj, bo to jest samochód. Żebyś nie wybiegł.
Czekaj, ja tu zobaczę, czy u małego wszystko dobrze?
No. Także jest tak zimno, że uuu. Ale wychodzą na spacer.
Chodzą, chodzą. Na Stare Miasto mieliśmy jechać, ale coś
No nie, nie, to nie dzisiaj.
chyba nie dziś, odpuścimy jednak ten wyjazd.
Nie, może pojedziemy po Sylwestrze, czyli tam w Nowy Rok, czy coś takiego.
Ja się już, już, ja to zaraz poprawię.
Dobra, my się odezwiemy później, bo jest strasznie zimno w rękę. Powiem wam, że było tak zimno, że daleko nie poszliśmy. E, musieliśmy tak naprawdę za chwilę zawrócić, ile byliśmy na ten spacerze, dziesięć minut aby. No bo mówię, no tak było zimno, mały nam płakał, e, ten starszy też za bardzo nie chciał. Także z naszego spaceru dzisiaj słaby był spacer. E, taty teraz nie ma, musiał jechać coś załatwić. Ja wiem, że jest dzisiaj niedziela, że jest dopiero po świętach, no ale czasem tak bywa, że mimo tego, że jest niedziela czy, czy inne święto, to trzeba pozałatwiać. My zaraz będziemy jedli sobie zupkę, bo chcieliśmy zrobić coś odmiennego niż te jedzenie z tych świąt. W sumie tak naprawdę to już nam się te zapasy kończą, także bardzo dobrze było to jedzenie, które mieliśmy, to już nam się nudziło, już trzy dni to jedliśmy, także fajnie. Przyszliśmy i też malutki nam od razu w sumie usnął, ja go uspałam, także pospał nam dwie godzinki i myślę, że ja wstawię teraz też kawkę, no w sumie taty nie ma, ale myślę, że się nie obrazi, jak wypiję kawkę bez niego i zjem ptasie mleczka, a później jak przyjedzie, To razem wypijemy kawkę, zrobimy sobie następną, zrobimy sobie ptasie mleczko i sobie posiedzimy. Także mam nadzieję, że szybko wróci i no. No to do potem.
To fajnie wygląda z góry. A kuka, kuka, kuka? Co, kochanie? Mama będzie szła zaraz. Co? Dzień dobry panu. Witamy, witamy. Tak, o drogę pytamy. O, cześć, szympansie! O! Ty, ja się muszę ogolić. Bo ja jutro do pracy idę. <laughs> W nosa jej wca... Ty. Zobacz te kapustę. Jezu, powąchaj ją, a nie.
Trzy, dwa, jeden. Wow! Pokaż buzię od ptasiego mleczka, jaką masz brudną. Chodź tutaj. Podnieś ptasie mleczko.
A, Emi, podnieś to.
Podnoś.
Nie wolno. Tak.
Nie woda na podłogę. Podnoś ptasie mleczko.
Nie wolno jedzenia na podłogę kłaść. Na stole niech już leży.
Tadam! Tutaj mamy. Tutaj mamy.
A s...
Ile chcesz?
Nie wiem, za dwie.
No standardowo.
<laughs> Nie.
Pięć. Dwa, trzy, cztery.
Nie.
A ten Iwo już przymierzał? Nie, nie przymierzał jeszcze ubranek.
Nie, bo poszedł do prania i pewnie jutro przymierzy.
Mhm.
Zobaczymy jak tam, ale na pewno będą dobre. Mikołaj bardzo dobrze wybrał, także... Także... A jaki będziesz chciał o właśnie, bo w sumie tak naprawdę rozmawialiśmy, ale herbaty masz, no to...
Co? Nie wylewaj, no co ty? Uspokój się.
Ale nie rozmawialiśmy na temat jaki smak, bo ja bym chciała jabłkowy. No dobra, piję.
Ale czego smak jabłkowy?
Mmm, pycha. Pikorgo.
We.
Przecież ty nie zdążysz kupić, a w czwartek o dziewiętnastej jest godzina policyjna, a ty zanim wrócisz, to żeby cię nie złapali.
To ja, ja to wrócę na dwunastą prosto z roboty.
Albo cię złapię na, na czterdzieści osiem godzin. Proszę pana, jest godzina policyjna, a ja wracam z pracy. A, to poprosimy na czterdzieści osiem.
<laughs> Nie, to trzeba, ja będę musiał jakoś zagadać z nim, żeby mnie inaczej puścili.
Ja dostaję przelew i, i idę po pikorgo.
Tylko wcześniej. Tak. Tak, a ja to co?
No, ja dobrze wiesz, że ja nie będę prawdziwego szampana kupywała, jak idę z dzieciakami do sklepu.
No.
Ty wiesz o tym przecież.
Ja muszę mieć. Ja muszę mieć jakiegoś normalnego. No. Chociaż jednego, bo co?
Proszę.
No, to i bardzo dobrze. I bardzo dobrze.
Nic bym ci nawet nie powiedziała.
A kto tam puka?
A to się tak zaraz. Już. Piłeczka. Mała piłeczka. Zobacz, jaki dinozaur. Dog. Dog dinozaur. Dog dinozaur. Dog, dog, dog.
Czy działa? Patrz, nawet nie ma jak tego wsadzić gdzie. Czekaj, ja spróbuję coś zrobić. Ja nie wiem, czy to się...
A ty się nagrywasz.
Co? Nie wiem, co ty. Spróbuję u... ustawić, żeby ładnie było, ale... Chyba nie wiem jak. O!
Trzeba tak, tak solidnie ustaw, bo wiesz, bo potem ja będę miała dużo wycinania.
A ty dużo masz pamięci, żeby ten?
To zależy.
Od?
Zależy jaki filmik chcę i ten. I ile co mam na przykład.
Aha.
Dzisiaj ściągnęłam znowu AliExpressa i ściągnęłam coś tam jeszcze.
Aha. Czekaj, muszę skarpetki wyciągnąć.
No muszę się tymi ozdobami teraz zająć.
Co mówisz?
Ozdob.
Wami się zająć.
A. Jezu, pazury mam długo. Co? Chodź, chodź. Jaki ty brudny jesteś od tej czekolady. Dzieciaków. A ty też kiełbasę już zjadłaś znowu.
Ja nie.
Dopiero pół pętka było, to już dupa sama została z niej.
Może mnie nie denerwuj, ja nie zjadłem żadnej kiełbasy.
Osiem pętek dzisiaj było, już nie ma nic. O Jezu. Ty.
Jeszcze mi jest tam.
Byś mogła się podzielić trochę. Tak, mhm. A, i mi też to postawił. Dobra. Co? Niedobre?
Fu!
Co?
No i spróbuj, zobacz jakie one są.
To jest normalne. No, konserwowe.
Wiesz co, ja ostatnio miałam ogórki konserwowe i zupełnie nie wyglądają tak jak...
No miękkie trochę, no co?
No. I miękkie i już popsute są.
Nie są popsute, bo daty mają. Do kiedy?
Moje mleko też ostatnio miały datę.
Które mleko?
No co kupiłam wtedy na dostawę i co? Trzy dni przed i...
To zobacz, data jest do siedemnastego dwa tysiące dwudziestego drugiego, dwa lata, dwa lata jeszcze.
Hmm.
Po prostu są miękkie. Chcesz go na kanapkę? To nie.
Nie. A już miałam zupę z nich jutro robić. Ogórkową.
No ale naprawdę dziwne jakieś są.
No mówiłam ci, że dziwne.
Kapusta poszła, to teraz poszło. Mandarynkę na kanapkę pokroję. <laughs> A weź zobacz, bo on tam proszek jeden cały wysypał na podłogę.
A on jest po... A, w łazience.
No w łazience. Jeden już proszek wysypał.
Właśnie.
Gdzie?
Dwa.
W prysznicu?
Dziecko jest pod prysznicem.
No standardowo. Cały czas. No to ja, ty, ja nie chcę tych ogórków. Ty na ulicę je wystawisz. <laughs> Napiszesz mało używane. Albo dziewczynom ty o, je sprzedasz, opylisz za, za nie wiem za co. Albo tego na, na święta, na Wielkanoc im poześlesz.
Co? Teraz to powiem ci, że Się zbłaźniłeś.
Zbłaź... Całe życie się zbłaźniłem, a ty mi teraz gadasz dopiero. Ale to nic, nic z nimi nie zrobisz.
Dobra.
To nie no, to, to ja je sprzedam.
Ciasteczka?
To ja je sprzedam i tak.
Proszę bardzo. No, siedem, tak? No i chlebek porzucony. Ja zrobię troszkę. No, policjanci są.
Co? Co, co tam już żeś tam narozrabiał ty?
Nie, policjanci są. Mówi, że policjanci są.
No to jak już są, jak już są policjanty, no to już narozrabiał, jak już są po niego. No. Już, już narozrabiał. No jedź. Raz, dwa, raz, dwa. Raz, dwa, raz, dwa.
Co?
No, lecą.
Pawełku? Pawełku?
Czekaj, ja muszę te ogórki zaprezentować do sprzedaży, bo zobaczysz, może ktoś je kupi. A zobaczysz, zgłosi się ktoś. Albo na wymianę.
Taki drugi głupi jak ty.
A co myślisz, że nie ma takich głupich jak ja?
Odsuń się.
Przejdź, przejdź, Emil. A ty, która to już jest godzina, że to zaraz C S I będzie?
Nie, no to jest y, dwudziesta, a C S I są o dwudziestej pierwszej.
A, papa.
Bo Galileo jest o dwudziestej pierwszej.
Aha. No papa, skończyło się, tak?
Stań tutaj, papa.
No, trzymaj się tutaj piciu jak coś.
Papa!
Boże, weź ci się zabij, taka zawsze rozgogolona jesteś.
Ja ci założyłam.
Ty myślałem, że cię urwałem.
To nie moja sukienka.
A czy ja?
Martyny.
No to żadna strata.
Martyna to ogląda.
Cześć Martyna! Nie mamy tu jak coś. Od kiedy Martyna?
No przecież ci mówiłam, dlatego że jak coś będziemy mieli dla nich, to musimy się pilnować. Żeby na przykład nie powiedzieć tego na filmiku, bo wtedy będą wiedzieli.
Martyna, jak coś to ja ogórki mam dla ciebie. Trochę stare, niedobre, ale jak coś to na wymianę sobie weźmiesz. No co? Data jest, data jest, data jest. Ja mówię, no. Ogórek niedobry, ale dla ciebie dobry będzie. Będzie, będzie. Zobacz. Będzie zjedzone.
Trzymaj, kochanie. Proszę bardzo. Papa.
Zobaczysz.
A za ile je wystawiasz?
Za chwilę. Za chwilę. No się pytasz za ile, to jest za chwilę.
A tak, a taki pieniądz?
A tu pieniądz to nie gra roli.
My darujemy, jest tak?
Pieniądz to rzecz nabyta, dzisiaj są, jutro nie ma. Także wiesz.
Widzisz, tak jak z tobą.
Co? No to, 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 ja tak wiesz, raz jestem, raz mnie nie ma. A jak jestem za długo, to już wszyscy mają mnie dość.
No, niestety.
No i zobaczysz, i jutro pójdę i... I nie wiem, kiedy wrócę.
Weź ze sobą torbę, bo nie wróci. Nie bierz ze torbę, to weź ze sobą w Sylwestra.
O.
Chociaż gdybyś wrócił za czterdzieści osiem bądź siedemdziesiąt dwa.
Tak. <laughs> Ale nie no, z tym z Sylwestrem to naprawdę debile. O Jezu, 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 co ja mam z tym zrobić teraz? A ty mi to zupę jesz czy nie jesz?
A mi dzisiaj nie, to weźmie trzy dokładki.
Tak jednego dnia się głodzi, a potem następnego dnia za trzech je.
Pak, pak, pak. Pak, pak. Pak, pak, pak. Wiesz, gdzieś ta kaczka wczoraj była? Pod choinką. A wiesz, z kim siedziała? Zobacz, z brokułem siedziała.
Na brokule siedziała.
Z brokułem siedziała kaczka. Pak, pak. Kaczka, pak, pak. Pak, pak. Gdzie jest kaczuszka? Tu jest kaczuszka, tu ma włoski takie swoje.
Coś ja chciałem, a ja nie wiem co ja chciałem. Jako ty chcesz malinową, czy...
Malinową.
Czy taką fajną inną?
Zrób to malinową, tak od święta.
No. Od święta. Dwa miesiące malinowa, dzień w dzień zrób od święta malinowo. Boże, kochany. Sąsiadom malinów nakradła i teraz malinowo zrób malinowo.
No kto to tu na działki kiedyś chodzi, to już nie powiem.
Ej, no co?
Kradł ludziom.
Nie kradłem, tylko pożyczałem.
Tak?
A że nie oddałem, to...
No. A pamiętasz porzeczki?
Które?
No te, które niby miały być porzeczkami, ale nie były.
Ty, poczekaj, było coś.
No.
Ale gdzie to było?
No na działkach.
Ale na których działkach?
No tam niedaleko ciebie.
Ile ja miałem lat wtedy?
Czekaj, jak ja miałam dziewięć, to ty miałeś jedenaście. Prawie dwanaście miałeś, bo ja mia- miałam prawie dziewięć. Bo to był y, wakacje, a w maju była komunia. Także ja miałam prawie dziewięć, a ty miałeś prawie dwanaście, bo trzy lata starszy jesteś.
No. I na działki już chodziliśmy?
No.
Nie pamiętam. Nie pamiętam.
Hmm? A grzybki?
Co?
A grzybki pamiętasz? Twojej babci?
A, co babcia, co babcia robiła, żeśmy się bali jeść, bo tu psiuny były.
No. No.
No ale to wyglądało jak psiuny, bo ona je na podwórku zbierała.
Tak? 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 Bam, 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 bam.
Musztardę chcesz na T T?
Nie.
Czemu nie?
Bo ci mówiłam, że ja musztardę tylko aby jem do jednej rzeczy.
I patrz, zapomniałem do czego. <laughs> Widzisz? Widzisz, jak u mnie z pamięcią jest?
Zajączek. Zajączek ma oczka, tak? Zajączek ma oczka, ma uszka, tak? No. Tak. Tu gdzieś nam karteczka poleciała.
Co wam poleciało?
Cicho, no co ty robisz? Nie, zostaw to. Później ci tata będzie czytał.
Zaraz, zaraz ci poczytam, zaraz. Czekaj, kanapki zrobię, bo... Zaraz przejdź.
Kubeczkę do tata podasz kubkę? Patrz, ja to ściągnę.
Kochanie, pokaż, jak śpiewasz.
A co mam ci zaśpiewać?
Yy, to bajkę to twoje ulubione Flintstone, na na Flintstone, na na na. No co? Twoja ulubiona bajka, jak wychodzisz z jaskini, zawsze ją śpiewasz. Przecież. No co? No, trzy, dwa, jeden, start.
Wiesz co?
I ja podkład, ja będę tym jaba jaba du, a ty no Flintstone, na na Flintstone, na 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 na. O, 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 o. No, <laughs> no co? Patrz, zaraz mi wycieknie coś, pocieknie mi z rąk. O. No, no weź zaśpiewaj coś. Zrób to dla dobra ludzkości.
Co? Ja zaraz stąd wyjdę. I nie wiem, czy wrócę. A jak...
Ale pieniądze zostaw. <laughs> Zostaw pieniądze i weź dzieci, możesz iść.
A jak wrócę, to nie wiem, czy trzeźwa.
O, tu mamy.
A uwaga, bo będę piła pikorgo.
Tak, chyba, chyba na zapojkę <laughs> raczej.
A uwierz mi, że jak wypiję piccolo, to też mogę się napić. Upić.
No tak, jak twoje koleżanki, które dodawały tam do whisky i inne wynalazki do tego.
Ty, to od moich koleżanek to z daleka.
No to ja ich nawet nie znam, to, to jak ja mam być z nimi? Poznam, to będę z nimi blisko, a na razie jestem z nimi daleko.
Tak blisko. Cicho. Tak blisko jak ja.
Ale te ogórki to ja muszę komuś sprzedać. Ja zaraz je wystawię na Allegro. Pokaż, daj, daj te ogórki, weź się zaprezentuj ładnie.
Weź.
Daj, pokaż, pokaż mi tego, pokaż.
Daj.
To ja je sprzedam. To, to.
Sam się sprzedaj na Allegro. dziewięć. Słuchajcie, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, zaprezentuj się teraz.
Nie, ja chcę ogórka sprzedać. To są ogórki konserwowe, małosolne, nieużywane, dwa ugryzione. Dobre w miarę były, ale nam nie smakowały, więc są niedobre, ale... I tak będę gdzie gitara, ale daty mają, nie? Zobacz. Ty do góry nogami. Jak ktoś to będzie czytał albo patrzył, to pomyśli, że ja debil jestem. No chodź, ty tylko Zobacz, no tu mam prawa, tu lewa.
Ja serio mam to wrzucić?
Ja, o, zobacz, o, no cześć.
Ja naprawdę mam to wrzucić?
Tak, cześć.
Bo pan to obejrzała. O Jezu, ja muszę wszystkim powiedzieć, żeby oni chyba usiedli. Kijek masz? To super.
Brak mi leków. Brak leków tak to robi, nie?
Wiesz co, jestem ciekawa, co to będzie jutro, jak ty z pracy wrócisz. No dobrze, no to baw się, nagrywaj sobie, tak? No. Kupimy taki telefonik i też będziesz sobie nagrywał, tak? Taki zabawkowy, no. No super. No powiem ci, że jak byliśmy w tym zoo u nas, to ja nie wiem, czy to te małpy są małpami, czy... Czy ty tam powinieneś bardziej trafić do nich. Także jak otworzą te zoo, to jak najszybciej tam pójdziemy.
Ja zawsze mówiłem, że ja mam coś z dżungli. Tak, tata, tata będzie tarzanem.
O Jezu.
No
Tata, oni mi powiedzą, że, że ja nie wiem, coś z... Boże, wiesz co? Będą, będą dwa, znaczy nie dwa sposoby, tylko dwie, dwie opinie, dwie zdania będą. Pierwsze to będzie tak, idioci po prostu.
Idioci jesteśmy górą.
Co on, co oni nagrywają? Cichutko, Miciu. A po drugie, yy, będą ci, w drugiej turze będą ci, którzy będą się śmiać.
No masz.
Nie wiem, którzy są gorsi. Ci, co się śmieją, czy ci, którzy powiedzą, że, jesteś, że jesteśmy idiotami.
To ci coś idioci się śmieją, jesteśmy z wami! Idioci kuro! Uśmiechnijcie się, trzeba świrować, żeby nie zwariować! Jak?
A to...
Obejrzyjcie następny odcinek.
A tak poza tym to wszystko okej?
Tylko te gołębie tymi głowami machają, nie?
<laughs>
Ale...
Wiecie co? Słuchałam sobie filmik, nie? Powiedzcie mi, że to nie są, że to nie są <laughs> łzy smutku. A wręcz przeciwnie. Także naprawdę, Emilcie, proszę cicho bądź, bo ja muszę powiedzieć, co tatuś robi.
Emi.
Także e, naprawdę dzisiejszy filmik to będzie jedno wielkie... Ja nie wiem, co to, ale...